Cześć smoki moki, witajcie dzisiaj kolejny temat o karmieniu piersią, a właściwie o odstawieniu karmienia piersią. Jest to temat trudny, niewiele mam, nie wiem jak się do tego zabrać. Tak jak mówiłam w poprzednim filmie o odstawieniu karmienia piersią, wtedy mówiłam o odstawieniu w ciągu dnia. Zapraszam Was, odsyłam Was również do tego filmiku. Dzisiaj mówimy o odstawieniu w nocy. Odstawienie nocne jest generalnie trudniejsze niż to w ciągu dnia, ponieważ w ciągu dnia mamy wiele rozpraszaczy. Możemy dziecku dać jakąś przekąskę, możemy z dzieckiem iść na spacer, możemy nawet mu puścić bajkę, cokolwiek. Natomiast no niestety w nocy no, <laughs> nie będziemy tego typu rzeczy robić. W nocy śpimy, więc przynajmniej staramy się, więc jedyne co nam zostaje, no to uspokajać dziecko, więc zaraz powiem, w jaki sposób to zrobić najlepiej i zapraszam Was do oglądania filmu. Oczywiście przed filmem zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do lajków, do klikania dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. I teraz zapraszam Was już do oglądania, już nie przedłużam <laughs> dłużej. Więc tak, pierwszą rzeczą, która jest najważniejsza w odstawieniu, obojętnie czy dziennym, czy nocnym, jest to, że musimy być gotowi. I na to musi być gotowa najlepiej i mama, i dziecko. Ponieważ jeżeli, zwłaszcza mama, nie jest gotowa na odstawienie karmienia piersią, no to niestety, ale z tego odstawienia nic nie będzie, ponieważ dziecko zacznie płakać, dziecko będzie chciało pierś, a mama po prostu ulegnie, no i z tego odstawienia nic nie będzie. Dobrze, żeby dziecko również było gotowe, ponieważ ja widziałam to po Lenie, tak, że na przykład w momencie, kiedy Lena była gotowa na odstawianie, to to odstawianie po prostu przeszło dużo, dużo łatwiej niż w momencie, jeżeli próbowałam zrobić to, kiedy ona jeszcze po prostu gotowa nie była. Także trzeba pamiętać o tym, żeby być gotowym i trzeba być zdeterminowanym. Trzeba wiedzieć, że na pewno chce się to zrobić, ponieważ jeżeli podchodzimy do tego na zasadzie dobra, spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, to najprawdopodobniej nic z tego nie wyjdzie. Więc jeżeli chcecie rzeczywiście odstawić dziecko od piersi, to polecam Wam to, żeby naprawdę być na to gotowym i wiedzieć, że się tego chce. I jak zaczynamy, to kończymy, a nie cofamy się i stwierdzamy, dobra, to jeszcze nie. Oczywiście są takie sytuacje, że możemy się cofnąć i możemy stwierdzić, że to jednak nie ten moment. Ale chodzi o to, żeby po prostu nie robić takiej traumy dziecku, tak, że teraz zaczynamy, a potem właściwie dobra, to jednak nie, a potem znowu zaczynamy, potem znowu jednak nie. I to dziecko będzie takie rozbite. To ja Was do siebie przybliżyłam. <laughs> Kolejnym elementem odstawiania dziecka od piersi jest to, żeby z dzieckiem porozmawiać. Nawet jeżeli jest ono małe, nawet jeżeli ma 1,5 roku na przykład, co nie polecam, lepiej moim zdaniem odstawić dziecko, jak dziecko ma przynajmniej 2 lata, bo łatwiej można z nim wtedy porozmawiać. Więc warto, żeby z nim porozmawiać i wytłumaczyć i powiedzieć, że mleczko dzisiaj idzie spać, czy cycy, czy jakkolwiek my nazywamy karmieniem.
Idzie dzisiaj spać razem z dzieckiem i obudzi się rano. I że nie będzie w nocy karmienia. I ja w ten sposób właśnie zrobiłam z Leną, mimo tego, że ona była mała, to w nocy ja ją w ciągu dnia nakarmiłam, natomiast w nocy odstawiłam, bo po prostu się już nie dało. Natomiast wytłumaczyłam po prostu, że mleczko idzie spać i tak dalej. Ona oczywiście była rozżalona, kiedy się budziła, ale rozumiała, że mleczko idzie spać i że mleczko śpi. Bardzo dobrze jest mieć coś takiego jak rytuał wieczorny. Po to, żeby wprowadzić, i tutaj warto to zrobić właśnie z czasem, nie że jednego dnia decydujemy, odstawiamy i tego dnia odstawiamy, tylko wprowadzić na przykład cały rytuał, tak, robimy po kolei pewne rzeczy i teraz na przykład mamy, nie wiem, czytanie bajek wieczornych i po czytaniu bajek na przykład zawsze jest pierś. I na przykład w pewnym momencie to odstawimy, ale na przykład przeczytamy jedną bajkę więcej. Albo na przykład możemy zrobić tak, że nadal będzie to karmienie do wieczora, czyli wieczorem jeszcze tak, natomiast w nocy już wtedy nie. Więc warto to zrobić po prostu etapami. Nie decydować się, że odstawiamy i koniec i do widzenia już, tylko warto zrobić to po prostu etapami i po kolei, po kawałku. Także warto zrobić w ten sposób, ja to polecam właśnie, żeby nakarmić do snu ostatni raz i w nocy po prostu już wtedy tego mleka nie ma. Ponieważ moim zdaniem najtrudniejsze jest chyba właśnie odstawienie tego karmienia wieczornego, tego tuż przed snem, ponieważ to jest taki moment, kiedy dziecko się do nas przytula, kiedy się wycisza i tak dalej, jest przyzwyczajone do tego. Więc to jest, myślę, najtrudniejszy, taki chyba najtrudniejszy moment do odstawienia, więc można to zostawić sobie na sam koniec. Można nakarmić dziecko do snu, do wieczora, do spania. Natomiast można na przykład zrobić tak, jak ja zrobiłam z Leną również, że nie, że dziecko usypia na piersi, tylko karmimy i tak jak mówiłam w poprzednim filmie, liczymy na przykład do 10, albo liczymy do 20, albo mówimy dobra, jeszcze chwilkę i koniec. I dziecko usypia samo. I to dziecko będzie usypiało samo bez piersi, a nie dziecko usypia na piersi, ponieważ to będzie trudniejsze po prostu do odstawienia. Kolejnym etapem, kolejną rzeczą jest to, że jeżeli dziecko się obudzi w nocy, co pewnie się zdarzy, ważne i bardzo, bardzo warto, no, coś mi język nie współpracuje, warto mieć przy łóżku bidon, butelkę z wodą, z czegokolwiek dziecko pije. Dobrze, żeby to był bidon, żeby coś, czego nie, dziecko się nie rozleje, żeby zaraz nie było jeszcze histerii o to, że dziecko się polało wodą. Także dobrze, żeby to był właśnie bidon albo butelka, albo coś takiego, z czego ta woda po prostu nie poleci, nie tak jak z kubka.
I jeżeli dziecko się obudzi, to po prostu proponujemy wodę i mówimy: mleczko dzisiaj śpi, proszę bardzo, tutaj masz wodę. Czasami dziecko może zaakceptować ten fakt i może po prostu się napić, a czasami może stwierdzić, że nie, że będzie robiło histerię. To już zależy i to też na przykład może być tak, że w ciągu jednej nocy, jeżeli się obudzi, nie wiem, 5 razy, to 3 razy będzie chciało wodę, 2 razy zrobi histerię. Więc tutaj też trzeba to wziąć pod uwagę. Kolejną rzeczą jest to, że jak dziecko się obudzi, to oczywiście jesteśmy przy nim. Nie zostawiamy dziecka płaczącego w pokoju, w łóżeczku czy cokolwiek, tylko jesteśmy przy nim. Jak ja zostawiałam Lenę od piersi w nocy, to pomimo tego, że ona była mała, bo ona była dosyć mała, ona miała, nie wiem, z rok i chyba z półtora roku miała, to ja byłam przy niej, ja w dzień ją cały czas karmiłam, natomiast w nocy po prostu ona się za często budziła i ja musiałam ją odstawić, bo ja chodziłam jak zombie, więc to po prostu nie dało rady. Nie polecam tego, polecam karmić mimo wszystko do tego drugiego roku życia tak bez przerwy, natomiast no mówię, tutaj w moim przypadku po prostu to nie dało rady. Ale nadal karmiłam, także ją karmiłam do snu i potem w ciągu nocy, jak ona się obudziła, to byłam przy niej. Czasami chciała, żebym ją trzymała za nogę, czasami chciała, żebym ją przytuliła, czasami chciała, żebym po prostu siedziała przy niej. Natomiast zupełnie nie robiłam w ten sposób, że zostawiałam ją w pokoju samą płaczącą, bo to absolutnie, absolutnie to w ogóle odpada. I tak jak mówię, dziecko się obudzi, to po prostu dajemy jemu przestrzeń, to znaczy dajemy jemu zdecydować, czy chce, żebyśmy trzymali je za rękę, czy chce, żebyśmy trzymali je za nogę, czy żebyśmy je głaskali, żebyśmy je przytulali. Nie do końca polecam to, żeby nosić dziecko i tulić i po prostu chodzić z tym dzieckiem, tak? Bo zaraz się przyzwyczai do tego i będziemy musieli z trzylatkiem chodzić w ten sposób i usypiać. To też nie o to chodzi. Natomiast mimo wszystko, żeby po prostu to dziecko być przy nim, żeby je głaskać, tulić, trzymać, cokolwiek dziecko będzie chciało, proponować wodę. I po prostu trzeba to przetrwać. Najważniejsza jest konsekwencja i to jest klucz do sukcesu w tym przypadku, ponieważ jeżeli my po północy się złamiemy i powiemy, że nie, że dobra, jednak wracamy do karmienia, a potem znowu za 3 dni spróbujemy, to to dziecko będzie po prostu rozbite. Oczywiście też pamiętajmy o tym, że jeżeli na przykład dziecko płacze i teraz to dziecko płacze przez pół godziny, no to może to nie jest ten moment na odstawianie. Natomiast na przykład z Leną było tak, że Lena i owszem płakała, ona płakała, natomiast to nie było pół godziny, to było maksymalnie 5 minut. I po 5 minutach ona się uspokajała i wracała do spania. Także pierwszej nocy się obudziła kilka razy, kolejnej nocy się obudziła tam, nie wiem, ze 2-3 razy i potem już się obudziła dosłownie, i potem już się obudziła może jeden raz na wodę w ciągu nocy i to jest tyle.
Także trzeba właśnie pamiętać o tym, że trzeba być konsekwentnym oczywiście, ale z drugiej strony, jeżeli to dziecko płacze przez pół godziny w nocy, no to to też nie o to chodzi, tak? No bo jeżeli płacze pół godziny, to znaczy, że po prostu nie jest jeszcze gotowe na to, żeby zrezygnować z piersi. Także to są moje rady. Ja w ten sposób odstawiłam Lenę od piersi. One się sprawdziły. To są rady, które też przeczytałam gdzieś. To nie tak, że zupełnie sama sobie to wymyśliłam. Także też jest tak, że to jest sprawdzone przez więcej mam niż tylko mnie. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach i o komentarzach. Możecie mi napisać w komentarzu, jak Wy odstawialiście dziecko od piersi. Zawsze to jest fajne i miłe. I bardzo chętnie Wam odpiszę. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!